Jedziemy.
Bo zaraz żygnę.
Tak? Patrz, tutaj gramy. Tak.
Fragwit numer 2.
No patrz, ja nie umiem się kucnąć. O, dobra. Biegnę!
Odkupienie.
Tak wygramy znowu, bo to są cieniasy, chociaż mamy głupią pozycję. Nazwałeś moją mamę grubaską? Czaisz to? Mamę ci zabiję.
Ten, co kręci, jest idiotą i ma ilość inteligencji 5.
Tak, a ty masz inteligencji 0.
Nie, ja mam słaby żołądek.
Czaisz to?
Wrzućmy to do YouTube'a.
Dawaj.
Tylko bez żadnych przeróbek, bez niczego.
Dobra.
Markus się kiełbasę.
<laughs> Teraz bez przodu.
Ej.
Dobra, a teraz najazd kamery na ciebie, jak dostajesz ode mnie po głowie, okej?
A ja ten bias. A nie.
No ej, no graj tutaj, cpelu, bo cię rozwalam.
Jeszcze padłem.
<laughs> No co ty?
Wyszedłem na chama. Ich tam chyba 5 było.
No to zbliżenie na pierwszy ekran.
Papa. Też pójdę na hama, wiesz? Dobra. Robimy goła. <laughs> To nie ja byłam Ewą. Czaisz to, gościu? Chyba ci mamę zabiję. No i gdzie? Gdzie, kutasie? Dobra, trzymam się. Żywa tarcza. O co chodzi?
Jakby żył, byś mógł wziąć.
Ta, jakby on żył.
To by się czołgał.
Mogłem go wziąć jako tarczę.
Bo ten... No bo tam gościu leżał.
Czemu mi nic nie powiedziałeś? O nie.
Mogłeś go użyć na pedobila, czyli że łapiesz go za główkę, no i miziasz, nie?
Cześć, pa. Pu, pu. Tak, medyk. Ty jeszcze żyjesz?
NFZ ci nie pomoże, kolego.
Fuck. Dobra. Teraz robimy hardcora. Czekaj to? Jeszcze raz się wychyl. On leżysz już się.
Zmień na pistolet.
Nie. Fuck, tam mnie nawala.
I przeładuj najlepiej. O, brawo.
To brawo. 7 nabojów. Poczekaj. Jeszcze nie.
No i dawaj.
Jeszcze nie. Teraz. Aha. Czaisz to? Czaisz to, że wygrałem sam? <laughs> Wszystkich rozjechałem.